A może chcecie wiedzieć, jakie stowarzyszenie oferuje nam możliwości?
O tym opowiadaliśmy na jubileuszowej konferencji.
Czy chcecie wiedzieć, czego uczymy się w Stowarzyszeniu Krok za Krokiem?
Popatrzcie i posłuchajcie.
Drodzy Państwo, przed Państwem drzewo działalności Stowarzyszenia Pomocy Dzieciom Niepełnosprawnym Krok za Krokiem w Zamościu, które rozrastało się na przestrzeni trzydziestu pięciu lat. Każda gałąź i liść symbolizują różne obszary działań i form wsparcia, jakie stowarzyszenie oferuje osobom z niepełnosprawnościami i ich rodzinom. Efekty tych działań będą prezentowali nasi wychowankowie. Jednym z obszarów działalności jest wsparcie środowiskowe. Organizowany jest codzienny transport dla naszych wychowanków, uczniów i uczestników.
Od dziewięćdziesiątego trzeciego roku korzystam z, z usług transportowych Stowarzyszenia Krok za Krokiem. Dojeżdżam z małej wioski o nazwie Bożewola.
Korzysta z paszportu od dwudziestu pięciu lat.
Asystent służy pomocą w codziennych czynnościach, kontaktach społecznych i edukacji. Asystentura jest finansowana przez Fundusz Solidarności, Państwowy Fundusz Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych oraz fundusze ministerialne.
Z pomocą asystenta mogę samodzielnie zrobić zakupy.
Stowarzyszenie wspiera rodziny i opiekunów osób z niepełnosprawnościami poprzez organizowanie opieki wytchnieniowej.
Z opieki wytchnieniowej korzystam od początku trwania edycji. Jestem matką dwóch niepełnosprawnych córek. Jest to dla mnie ogromna forma wsparcia, ponieważ w tym czasie mogę odpocząć, zregenerować się, chociażby pójść, spotkać się z przyjaciółmi, pójść na spacer, poczytać książkę, zrobić spokojnie zakupy i takie rzeczy, na których nie mam czasu, gdy zajmuję się córkami, więc ten, ta opieka jest bardzo cenna i pomocna dla mojego codziennego życia. Będę korzystać z tej opieki w przyszłych edycjach i mam nadzieję, że będą i chcę koniecznie tę, tą formę wsparcia mieć.
Kolejną formą wsparcia w naszych placówkach są treningi samodzielności.
Jesteśmy na początku drogi wdrażania modelu kręgów wsparcia w naszych placówkach. To model wsparcia, w którym buduje się sieć instytucji i osób wspierających osoby z niepełnosprawnościami w ich lokalnej społeczności. W naszych placówkach prowadzone są również zajęcia wspierająco-aktywizujące.
Dzięki programowi Erasmus mogłam spełnić swoje marzenie i wyjechać do Hiszpanii.
Pierwszy raz leciałam samolotem.
Pierwszy raz y, pływałam w morzu, w, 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 cie, w ciepłym morzu w Hiszpanii.
Kolejną formą działalności stowarzyszenia jest rehabilitacja społeczno-zawodowa, w ramach której prowadzona jest terapia zajęciowa.
Dzięki terapii zajęciowej mogę brać udział w praktykach zawodowych, które przygotowują mnie do podjęcia pracy w przyszłości.
Osoby z niepełnosprawnościami zyskują szansę na niezależność i aktywność zawodową dzięki tworzonym przez stowarzyszenie, przez stowarzyszenie miejscom pracy.
Byłam uczestnikiem warsztatu terapii zajęciowej, gdzie zdobywałam umiejętności niezbędne do samodzielnego funkcjonowania i podjęcia pracy. Dzięki temu mogę teraz pracować w swojej pasji i czerpać ogromną satysfakcję z wykonywanych obowiązków i dalszego rozwoju. Dziękuję. Mój kolega Robert też pracuje.
Dorośli i młodzież z niepełnosprawnościami korzystają z treningów mieszkalnictwa.
Dom rodzinny uczy nas samodzielnego życia teraz i na, i na przyszłość.
W zakresie rehabilitacji leczniczej oferujemy kinezyterapię, fizykoterapię, poradnictwo i terapię neurorozwojową N D T Bobath. W ramach edukacji obywatelskiej funkcjonuje grupa self-adwokatów, którzy nabywają kompetencje w samodzielnym wyrażaniu swoich opinii, potrzeb i praw.
Self-adwokatura rozwija mnie społecznie i uczy mnie interpretować prawo na swoją korzyść. Dziękuję.
Poprzez kampanie, debaty i happeningi, między innymi Różni, ale równi, Niemożliwe, możliwe oraz warsztaty obywatelskie, stowarzyszenie aktywnie kształtuje pozytywny wizerunek osób z niepełnosprawnościami w społeczeństwie.
Komunikacja alternatywna pomogła mi w prowadzeniu debaty prezydenckiej.
Kiedy zaczynaliśmy działalność, korzystaliśmy z wiedzy innych, a teraz prowadzimy szkolenia dla rodziny, dla rodzin, dla profesjonalistów, wydajemy własne publikacje oraz organizujemy międzynarodowe i ogólnopolskie konferencje i warsztaty. Drodzy Państwo, kultura, sport i rekreacja są ważnymi elementami działalności stowarzyszenia. Rozwój pasji i uczestnictwo w zawodach umożliwiają zajęcia sportowe. Lekkoatletyka, boccia.
Jestem wicemistrzynią Polskiej Ligi Bocci. Otrzymałam stypendium sportowe w bocci oraz dostałam się do kadry narodowej bocci.
Boccia mi daje integrację, rehabilitację. Mogę wyjeżdżać na zawody krajowe i mistrzostwa województwa lubelskiego.
Innymi z zajęć sportowych są zajęcia Frame Runner. Nie dość, że widać, to słychać.
Jestem złotą medalistką we frame runningu.
Ja też jestem mistrzynią.
W naszym parku terapeutyczno-rekreacyjnym w Bondyżu jest organizowany letni wypoczynek.
Przełamałam swoje lęki i pływałam kajakiem.
Brawo. Odbywają się wycieczki oraz imprezy rekreacyjne i uroczystości. Przy okazji najważniejszych uroczystości odprawiane są msze święte i Marcin jako ministrant służy do tych mszy świętych.
Dzięki służbie do mszy świętej, warsztat terapii rzeczowej mogę rozwijać moją pasję.
Wielkie brawa dla Marcina i dla Rafała, bo Rafał również służy do mszy świętych, więc wielkie brawa dla panów. Nasze placówki są miejscem odbywania wolontariatu i praktyk studenckich. Mamy nadzieję w ten sposób pozyskać nowych, zaangażowanych pracowników. Podstawową naszą działalnością jest edukacja specjalna dzieci i młodzieży z niepełnosprawnościami. Odbywa się ona codziennie w naszym przedszkolu i naszych szkołach.
W szkole realizuję swoje pasje i osiągam wysokie wyniki w nauce.
Wielkie brawa. Zuzia, pochwal się świadectwem. Wysoko, wysoko, wysoko. W szkole przysposabiającej do pracy staramy się przygotować naszą młodzież do wykonywania różnych zawodów.
Uczestniczę w praktykach w Castoramie.
Odbyłam pra- praktyki z y, Zamojskim Muzeum.
Najmłodszym dzieciom oferujemy zajęcia w ramach wczesnego wspomagania rozwoju. Stowarzyszenie zatrudnia ponad dwieście pięćdziesiąt osób, w tym pedagogów, fizjoterapeutów, logopedów, neurologopedów, lekarzy, psychologów, specjalistę A A C i dietetyka. Uczymy naszych wychowanków pomagania innym poprzez zbiórki na rzecz schroniska dla zwierząt oraz zbiórki żywności dla osób w trudnej sytuacji materialnej.
Byłem organizatorem zbiórek dla bezdomnych zwierząt w zamojskim schronisku i dzięki temu czworonogi miały co jeść.
Bardzo lubię zwierzęta, zwłaszcza koty, dlatego lubię im pomagać.
Drodzy Państwo, żeby realizować projekty, w tym budowy, zakupy sprzętów, środków transportu, musimy zbierać fundusze na wkład własny. I robimy to między innymi poprzez organizację imprez charytatywnych, takich jak ostatki karnawałowe w Carskich Koszarach oraz coroczny Wieczór Dobroczynności Oddam, który w tym roku odbędzie się piątego grudnia, na który już Państwa serdecznie w tym momencie zapraszam.
Jesteśmy dumni z sukcesu naszych wychowanków. Wszyscy, którzy wspierają Stowarzyszenie Krok za Krokiem, mogą dzielić z nami tę dumę.
Przetańczyć z tobą chcę całą noc. Niech na nas gapią się, no i co? Już każdy o tym wie, że ty też kochasz mnie. Więc wszystkim na złość przetańczmy tę noc, bo życie tak krótkie jest.